Co to jest ta w ogóle fundacja rodzinna?
Mhm. Fundacja Rodzinna to jest bardzo nowy twór w Polsce i twór długo oczekiwany, bo na Zachodzie funkcjonują fundacje, trusty od wielu lat i to są takie twory, które sprawiają, że majątki rodzinne, one się akumulują, rozbudowują z czasem. Ja znalazłem tam trzy takie podstawowe filary, które przekonały mnie do tego, że to jest właśnie format, z którego ja chcę skorzystać. Sama fundacja, co często jest podawane jako jej wada, nie może prowadzić działalności lub też może prowadzić działalność w bardzo ograniczonym stopniu.
Dokładnie, moi drodzy, tutaj po prostu póki nie wypłacicie tych pieniędzy z fundacji na dzień dzisiejszy, po prostu nie ma podatku od zysków pochodzących z tego majątku fundacji.
Tak jest.
Tak?
Tak.
Moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie o fundacji rodzinnej i porozmawiamy nie z prawnikiem, nie z doradcą podatkowym, a z deweloperem z krwi i kości, moim kolegą z klubu dewelopera, budującym w Ostrołęce, firma Optima Home, Bartek Niewiadomski. Witamy.
Cześć Paweł, miło, miło, miło ci tutaj brać udział w tym wywiadzie.
Moi drodzy, tu powiem tak, że sam pomysł na wywiad no, gdzieś powstał na Dewelopuj Day. Dzisiaj już jesteśmy po warsztatach menedżerskich. Bartek mnie spontanicznie nagrywał to, kiedy nagrywamy. Ja mówię, no możemy, możemy i dziś.
Tak, szybka, szybka decyzja, ale myślę, że informacji jest na tyle dużo i jest to temat na tyle ciekawy, że nie ma co z tym czekać i warto pokazać pewne rzeczy o Fundacji Rodzinnej po prostu od kuchni.
<laughs> Dokładnie. Moi drodzy, będzie mega wartościowy wywiad, także oglądajcie nas do końca. Bartek, jak ta fundacja w ogóle się twoja nazywa?
Paweł, odpowiem trochę naokoło, bo fundację najczęściej nazywamy albo od nazwiska fundatora, albo poprzez jakąś unikalną nazwę. Natomiast to, czego dotykasz, to trochę taki etos, który przyszedł do nas z zachodu. No i prawda jest taka, że też pieniądze lubią czasami ciszę i cały schemat fundacji rodzinnej jest tak skonstruowany, że po prostu można w spokoju rozbudowywać swój rodzinny majątek, myśląc wielopokoleniowo i, i daleko do przodu.
Jasne. Moi drodzy, tutaj Bartek specjalnie tej nazwy nie podaje, ponieważ tak naprawdę tak są skonstruowane <laughs> rejestry, że jeżeli tej nazwy nie znacie, nigdy nie znajdziecie tej fundacji Bartka po jego nazwisku, nie wyszukacie tego.
Tak. No jest to, jest to utrudnione, natomiast no jakby to ciekawe, co przyświecało tutaj ustawodawcy, bo wiadomo, że do każdej spółki możemy zajrzeć w K R S-ie, do działalności przez C I D G. To wszystko jest w internecie, a jeżeli chodzi o rejestr Fundacji Rodzinnej, bo tak to się nazywa, no to istnieje on właściwie tylko w sądzie w Piotrkowie Trybunalskim i tam można papierowo zgłosić się z wnioskiem o ujawnienie pewnych rzeczy.
Aha.
To wszystko trwa, więc No, te fundacje są, powiedzmy sobie, w jakiś sposób szczególnie chronione, może takiego słowa mogę użyć.
Mhm. Myślę, że to bardzo war- duża wartość, że tego nie można tak po prostu sobie znaleźć, zidentyfikować.
Zdecydowanie wymaga to pewnej determinacji. Oczywiście jest to, jest to do sprawdzenia, natomiast to nie jest to tak proste jak w przypadku spółek.
Jasne. To też jakbyś na początek powiedział w ogóle osobom, które no pierwszy raz się spotykają z tym tematem fundacji, właśnie, no, co to jest ta w ogóle fundacja rodzinna?
Mhm. Fundacja Rodzinna to jest bardzo nowy twór w Polsce i twór długo oczekiwany, bo na Zachodzie funkcjonują fundacje, trusty od wielu lat i to są takie twory, które sprawiają, że majątki rodzinne, one się akumulują, rozbudowują z czasem. A u nas w Polsce mieliśmy coś takiego, że powstało wiele biznesów, chociażby w latach dziewięćdziesiątych. Teraz właściciele są już starsi i często słyszymy nawet w telewizji o tym, że jest jakiś problem z kwestiami sukcesji, że ta firma gdzieś tam przestaje funkcjonować poprawnie, no bo po prostu już nie starcza sił właścicielowi.
Mhm.
No i tutaj widać była jakaś presja ze strony biznesu, żeby, żeby taki rodzaj ciała, taki rodzaj formy prawnej wprowadzić do, do polskiego systemu, żeby właśnie ten kapitał budowany tutaj rękami Polaków, żeby on tutaj zostawał i był, mógł być dalej rozwijany.
Mhm. Mhm. Mhm, jasne. No powiem wam tak, że y, ja sam jestem mega ciekaw tego wywiadu. Egoistyczny wywiad. <laughs> Sam się chcę troszkę dowiedzieć, wiecie, każdy, niektórzy z nas o tym słyszeli, niektórzy słyszą pierwszy raz. Czasem, powiem szczerze, osoby, które są specjalistami, prawnikami mówią, że no to tak nie jest jednoznaczne, czy to ma sens, czy nie ma. To powiedz, czym ty się w ogóle kierowałeś, no bo takie spojrzenie praktyka moim zdaniem jest najważniejsze.
Mhm. No tak, jakby ja Fundację Rodzinną obserwuję od samego początku, czyli on powstały w, w maju dwudziestego trzeciego roku. Przyglądałem się temu tematowi akurat będąc w takim momencie, planując rozwój firmy, no i analizowałem różnego rodzaju struktury, które można poukładać, mając na myśli to, co się wydarzy za kilka lat. Rozważałem strukturę holdingową, proste spółki akcyjne, no i trafiłem na Fundację Rodzinną. No i słuchaj, przeanalizowałem ten temat dosyć, dosyć dogłębnie. Spotkałem się z kilkoma kancelariami, jakby pozyskiwałem wiedzę na ten temat. No i dla mnie, ja znalazłem tam trzy takie podstawowe filary, które przekonały mnie do tego, że to jest właśnie format, z którego ja chcę skorzystać.
Mhm. Mhm.
No i tak, po, po pierwsze, dla mnie to, to jest kwestia ochrony majątku, ponieważ działam w biznesie deweloperskim, jest to biznes no, z definicji w jakiś sposób ryzykowny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czasami jedna decyzja czy jakiś splot, splot czynników zewnętrznych powoduje, że gdzieś możemy znaleźć się w trudniejszej sytuacji. Jako prezes zarządu no, ta odpowiedzialność po prostu jest, jest bardzo duża. Jesteśmy obaj tego świadomi, prawda?
Tak, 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 dokładnie. Nawet jest taki problem troszkę w, w aspekcie samej jego śmierci, spadku, że mamy bardzo duże zobowiązania, które nie każdy w rodzinie dźwignie, albo mało, albo prawie nikt.
Mhm.
<laughs>
Tak, to prawda i tutaj można powiedzieć, że płynnie przechodzimy do tego drugiego filaru.
Tak.
To jest kwestia w ogóle sukcesji. I aha.
Jeszcze jakbyś rozwinął tą kwestię ochrony mimo wszystko, bo jakby co ci daje ta właśnie jakby sytuacja, że tą fundację masz w porównaniu z tym, że jej nie miałeś, nie?
Jasne. Jakby najważniejsza moim zdaniem podstawowa rzecz, która, która mnie do tego przekonała, to jest to, że majątek wniesiony do fundacji, on nie jest już moim majątkiem, tylko staje się niezależny ode mnie. I w momencie, gdyby cokolwiek poszło nie tak, no to jednak moi, moje dzieci czy, czy beneficjenci tej fundacji stają się bezpieczniejsi, tak?
Mhm. Mhm.
I stają, jakby jest majątek, który, który może zapewnić im dalszą egzystencję, czy, czy po prostu rozwój, tak?
Mhm. Mhm. I te, tutaj mamy kwestię właśnie tej ochrony i kolejny temat to jest ten właśnie temat sukcesji.
Tak, ja, ja jeszcze może uzupełnię kwestię tej, tej ochrony, e, ponieważ e, myśląc w ogóle o fundacji rodzinnej, powinniśmy tutaj e, myśleć o niej jako o takiej formie, która na siebie w ogóle nie, nie bierze ryzyka, tak?
Tak?
Czyli sama fundacja, co często jest podawane jako jej wada, nie może prowadzić działalności lub też może prowadzić działalność w bardzo ograniczonym stopniu. To wymaga na nas to, żeby działalność chociażby spółki deweloperskie rejestrować chociażby w, nie wiem, spół, spółka z o o.
Mhm.
Dopiero jej udziałowcem może być fundacja rodzinna albo zrobić strukturę, czyli mamy spółki celowe, spółkę matkę i dopiero pod nią zamiast osoba fizyczna znajdzie się fundacja rodzinna.
Mhm. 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 A jak ty masz to rozwiązane? Masz spółkę główną, spółki celowe, tak?
U, u mnie, u mnie jest tak, że mam spółkę główną, której udziałowcem jest e, fundacja rodzinna, no i dalej spółki, spółki córki. I jakby po, potem myśląc o, o przepływie tych finansów, no to mamy taki lejek i te pieniądze finalnie znajdą się w fundacji, fundacji rodzinnej po e, zakończonych inwestycjach deweloperskich.
Mhm. Mhm. Czyli y, właścicielem spółki głównej jest w stu procentach twoja fundacja?
Nie, nie jest w stu procentach, natomiast to są już technikalia, prawda? Natomiast Fundacja Rodzinna jest istotnym, głównym udziałowcem, udziałowcem czy wspólnikiem właściwie spółek.
Aha, okej. Okej, okej. Jasne, jasne, jasne. Okej, dobra.
Mhm.
No to opowiadaj nam dalej, jakie jeszcze tutaj były trzy filary.
Tak, tak, bo zatrzymaliśmy się przy, przy tym pierwszym, a drugi jest często można powiedzieć, że trudny i taki, o którym nie chce się myśleć, mówić, w szczególności jak się ma, nie wiem, trzydzieści czy dwadzieścia trzydzieści lat, tak? No bo wydaje nam się, że jesteśmy tu i teraz, że wszystko idzie dobrze, rozpędzamy ten biznes, No i nikt nie chce się zastanawiać nad tym, co, co się stanie, jak nas zabraknie, tak? A fundacja rodzinna daje tą, tą możliwość poukładania tych kwestii już na etapie, na etapie rejestrowania czy, czy przygotowywania tej fundacji. Jakby ja już wykonałem tą pracę, konstruując statu, statut fundacji w taki sposób, że zastan- zastanowiłem się, co się wydarzy do momentu, kiedy, kiedy jestem, powiedzmy, czynny, tak, i tą firmą kieruję i co się stanie, kiedy mnie zabraknie albo zdarzy się jakiś wypadek.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że to są tematy takie, można powiedzieć, trudne i możemy od tego trochę uciekać, no ale prawda jest taka, że lepiej zająć się tym teraz, niż zostawiać to potem postępowaniom spadkowym, jakimś kwestiom zachowków i tak dalej, bo to też ma y, ogromne reperkusje, czy to w rodzinie, czy to w samym biznesie.
Mhm. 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 Aha, możesz zdradzić jakieś takie ciekawe rozwiązania, które tam sobie zapisałeś?
E, wiesz co, tak, no w ogóle to jest jeden, jeden z wspaniałych atutów fundacji, to jest możliwość takiego e, otwartego i bardzo e, elastycznego podejścia w konstruowaniu e, statusów, tak?
Tak.
Więc warto, warto się tutaj już zastanowić, e, jak ta fundacja ma działać w momencie, kiedy, kiedy my ją władamy i co się stanie, kiedy, kiedy przestaniemy ją władać. I czy pewne zapisy fundacji na przykład można zmieniać przed, po tej, po tej sytuacji, czy tego nie robić. To, co jest ciekawe, jak mamy na przykład do czegoś wielki sentyment, mamy jakiś majątek, który no nie chcemy, żeby on gdzieś tam, inaczej, chcemy, żeby on został w rodzinie, możemy go, nazwijmy to, umieścić w specjalnym rejestrze w tej fundacji i określić jako niezbywalny. I na przykład, nie wiem, mamy czy kolekcję obrazów, czy jakiś bardzo dom, który, do którego mamy ogromny sentyment, możemy dzięki fundacji rodzinnej sprawić, że on będzie no, właściwie nie do zbycia przez, przez naszych następców.
Mhm. Mhm. Jasne.
To, to, to jest jeden z takich, to jest jeden z takich atutów, ale też można wchodzić daleko głębiej i to są już naprawdę czasami takie wycieczki w przyszłość i nieoczy, nieoczywiste sprawy, no bo też trzeba się zastanowić, jeżeli mamy dzieci, tak, w jaki sposób te dzieci zmotywować, czy do nauki, czy do rozwoju. Być może możemy to uwarunkować jakimiś benefitami dodatkowymi z tej fundacji. Musimy albo możemy rozważyć sytuację, co jeżeli, nie wiem, nasi spadkobiercy, no, coś się nie powiedzie, albo, nie wiem, wpadną w jakieś nałogi. No to są takie trudne, trudne tematy, ale możemy o tym myśleć. Możemy też określać w ogóle, kto stanie się beneficjentem tej fundacji, czy na przykład to będzie żona naszego syna, czy nie. I jakby tych rozwiązań jest, jest masa. Oczywiście to już indywidualna decyzja, czy chcemy w to wchodzić, czy nie, czy, czy zostawimy to na później, bo, no bo tak jak powiedziałem, aha.
Mhm. Tu, tu miałeś jakieś propozycje od prawników, czy sam y, mocno się nad tym y, roz, rozkminiałeś?
E, Wiesz co, no jestem osobą ogólnie, która dużo rozkminia, ale prawda jest taka, że że trafiłem na fajną kancelarię, która też podała różnego rodzaju obszary albo rozwiązania proponowała, które ja albo odrzucałem, albo przyjmowałem lub też, lub też modyfikowałem.
Aha. Okej.
Generalnie, jeżeli chodzi o fundację rodzinną, to są takie dwie drogi, tak? No bo albo możemy ją szybko zarejestrować, no, szybko właściwie, bo to, to, to nie jest krótki proces.
Ile trwała rejestracja?
No w moim przypadku, ja zacząłem ten temat w, równo rok temu, a zarejestrowałem fundację po około pół roku. Natomiast potem jeszcze jest kwestia zdobywania numerów N I P, REGON, konto bankowe i tak dalej, więc nie jest to temat bardzo, bardzo krótki i też nie ukrywam, że spędziłem no, przynajmniej trzy miesiące nad właśnie konstruowaniem tego statutu. Tak, i to jest ten czas, który możemy albo zrobić przed rejestracją, albo przenieść go później, czyli na przykład zarejestrować cokolwiek, by, byleby już uruchomić i zmienić to z czasem.
Mhm. Mhm.
Natomiast ja wybrałem tą drogę, że chciałem zrobić po prostu to po, porządnie i zakładam, wiesz, jakąś rewizję po prostu tych zapisów za kilka lat, kiedy spojrzę na to na świeżo, może jakieś doświadczenia, dobre praktyki też z rynku, które się pojawią, one być może sprawią, że, że ja będę coś, coś tam modyfikował, nie?
Porządnie. Aha. Mhm. Mhm. Jasne. A napotkałeś jakieś takie problemy, no, poruszając się w bankach, w urzędach skarbowych, takie, wiesz, związane z tym, że to jest świeży temat, z niezrozumieniem?
Mhm. Te, mo, może nie, z niezrozumieniem nie, natomiast oferta bankowa na moment, kiedy ja oczywiście rejestrowałem fundację, była bardzo niewielka. E, faktycznie pracownicy no, mylili fundację z fundacją rodzinną, no bo jedno i drugie to fundacja i gdzieś miałem chociażby problem z otwarciem konta i trafieniem do właściwego doradcy, ale finalnie a tutaj bank korporacyjny obsłużył moją fundację, założyliśmy konto i, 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 i wszystko zagrało.
Mhm.
Natomiast trzeba też za, założyć dłuższy czas na samo założenie, tak? Czyli to nie ma tutaj systemu S dwadzieścia cztery, że po prostu wiesz, siadasz wieczorem i można powiedzieć, że rano masz spółkę, tylko to jest jednak, to jest jednak przygotowanie statutu, wizyty u notariusza, czyli podpisanie statutu, podpisanie aktu założycielskiego, złożenie tego w, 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 w sądzie, w wniosek o REGON, wniosek o N I P, to wszystko musimy robić troszeczkę, wiesz, jak, jak, w, jak w dwa tysiące trzecim roku przy założeniu jednoosobowej działalności gospodarczej.
Mhm. Ręcznie. Tak. Dzia- Pamiętam, pa- pamiętam.
Pewnie pa- pamiętasz te czasy, no dokładnie, więc, <laughs> więc troszeczkę się taką, taką wycieczkę odbyłem dwadzieścia lat do tyłu, ale to trochę łączy się z tym, co powiedziałeś na początku, kiedy pytałeś mnie o nazwę mojej fundacji, a ja tutaj odpowiedziałem ci, że no nie, to ten rejestr jest po prostu taki niejawny, nie?
Nie ma rejestru. Aha, jasne. No dobra, no porozmawiajmy może o tych, o korzyściach w ogóle podatkowych. Jak ty do nich podchodzisz?
Tak, korzyści podatkowe to no, z mojej perspektywy również istotny, istotny argument. I tutaj I ja uważam, że najważniejszą dla mnie korzyścią to są te elementy C I T u estońskiego, tak? Który po prostu razem z dobrodziejstwem tego inwentarza otrzymujemy. I to sprawia, że jeżeli myślimy o firmie, o, o rozwijaniu firmy chociażby, to bardzo łatwo nam reinwestować te pieniądze, gdzieś tam po drodze nie, nie, nie oddając do Urzędu Skarbowego na bieżąco podatków. Natomiast te podatki oczywiście się pojawią, to, to jest naturalne. W momencie wypłaty dla beneficjentów to, to ten podatek należy zapłacić. Natomiast możliwość reinwestowania, akumulacji majątku fundacji jest ogromnym, ogromnym atutem.
Mhm.
Jeszcze powiem o drugiej kwestii, bo to jest kwestia opodatkowania. I tutaj wiele osób, no to jest pierwszy taki argument, tak jak te podatki chodzą w fundacji. No, możemy mieć taką prostą sytuację, w której mamy spółkę, która kończy inwestycje, płaci C I T dziewięć do dziewiętnastu procent, jest dywidenda. No i na dywidendzie mamy kolejne dziewiętnaście procent, tak, jeżeli chcemy w, w taki sposób wypłacić pieniądze. Pomijam różne inne sposoby, tak, ale jakby upraszczając na sytuację. W przypadku fundacji rodzinnej oczywiście jest C I T na poziomie spółki, która wygenerowała zysk, natomiast potem te pieniądze dywidendą są transferowane bez podatku do fundacji rodzinnej i tak naprawdę ten podatek następuje właśnie w momencie wypłaty i on wynosi piętnaście procent, nie dziewiętnaście procent, tylko jest tutaj jeden, mm, nie, można powiedzieć, mało dostrzegalny na pierwszy rzut oka atut.
Mhm.
Te piętnaście procent płacimy od sumy, którą wypłacamy. W przypadku dywidendy my ją potrącamy z tego, co wypłaciliśmy, a tutaj płacimy od sumy, którą wypłaciliśmy. Więc tutaj prosta matematyka, realnie ten podatek wyniesie trzynaście, około trzynaście procent. No to versus dziewiętnaście przy dywidendzie ze spółki, no to już się staje jakaś taka, wiesz, realna oszczędność, no, sześć, sześciu punktów procentowych.
Mhm. Mhm. Moi drodzy, ja tutaj też chwilę jeszcze przed wywiadem rozmawiałem z Bartkiem, żeby to wam wytłumaczyć, to chodzi o to, że na przykład wypłacamy sto tysięcy, to płacimy to od, to my wypłacamy jakby sto tysięcy całe w stu procentach i piętnaście tysięcy górką do urzędu, więc jakby to przeliczyć po prostu stosun-
Tak. I piętnaście tysięcy dopiero górką do urzędu. Tak, to, to jest, to jest ten podatek, to jest takie piętnaście sto piętnastych, e, czyli, czyli około trzynaście procent.
Tak.
Tak? To może na pierwszy rzut oka nie brzmieć e, jakoś łatwo, ale być może też taki był zamysł ustawodawcy.
Tak. Mam nadzieję, że, <laughs> że, że zrozumieliście i staraliśmy się to powiedzieć jasno.
<laughs>
Ja jeszcze powiem tak, jeszcze, jeszcze wrócimy do tego tematu korzyści podatkowych. Jeszcze się za, zapytam, jakie, jakie są koszty, nie wiem, konta, księgowości, takie koszty utrzymania w ogóle.
Mhm. Mhm. Jasne. Znaczy, to, to dobre pytanie, bo e, taką, można powiedzieć, wadą fundacji rodzinnych jest, jest to, że faktycznie trzeba je utrzymać, tak? No bo to jest taki trochę twór, który jest w tle, ale jednocześnie trzeba za niego płacić, więc pierwsza rzecz, no to w ogóle samo utworzenie fundacji jest droższe.
Mhm. Mhm.
Tutaj polecam mimo wszystko działanie z jakąś kancelarią, która, która jest w stanie przez ten proces przeprowadzić. Warto szukać kancelarii, która ma w tym doświadczenie i która zaproponuje nam właśnie te specyficzne zapisy, czy też przeprowadzić nas przez ten, przez ten etap, który omawialiśmy tutaj przy sukcesji.
Mhm.
Ja tutaj powiem, że jak zbierałem oferty z rynku, to dostałem wyceny od ośmiu do osiemdziesięciu tysięcy mniej więcej, więc te, ten, ten rozstrzał był, był duży.
Wow, szok.
Pewnie jak poszukacie głębiej, to być może znajdą się zupełnie inne wartości. No, nie szedłbym też w te najtańsze opcje, bo one po, no chyba że zależy na tym, żeby po prostu uruchomić fundację, tak? No bo to, to jakby każdy ma swoją, swoją strategię. Są też koszty związane z samą rejestracją, czyli opłata sądowa, notariusz, tak? Notariusze też nie znają tego, więc, więc czasami trochę się nawet boją. Natomiast ja tutaj rozwiązałem to w ten sposób, że kancelaria, z którą współpracowałem, ona przygotowała po prostu treść aktu i właściwie notariusz, wprowadzając swoje, swoje poprawki, podpisał ten akt.
Mhm.
To była pierwsza fundacja, którą w życiu zawiązywał, no ale mamy to za sobą, tak?
Mhm.
Natomiast co, co dalej? Dalej mamy prowadzenie, prowadzenie tej księg- pełnej księgowości fundacji, więc tutaj możemy trochę to odnieść do kosztu spółki Z O O, jak to jest realizowane, oraz koszty, koszty konta.
Mhm. Mhm. Mhm.
W moim przypadku to jest około pięćdziesiąt złotych miesięcznie, więc też to nie są jakieś tam duże pieniądze, tak?
No, spoko, spoko. Okej, y, to powiedz, jaki masz pomysł na pomnażanie tych pieniędzy w fundacji, jeżeli możesz zdradzić.
Mhm. Wiesz co, no jakby moją, moją tutaj, moją wizją jest teraz rozbudowywanie biznesu deweloperskiego i właśnie, właśnie fundacja daje możliwość tej stałej stałego reinwestowania, akumulacji majątku.
Aha. Mhm.
No jakby jestem zadowolony z tego, że nie, że nie muszę płacić, w, jakby mając, mając chęć rozwijać firmę, podatków w tym momencie, tylko dopiero kiedy będę chciał, chciał się skeszować, nazwijmy to w ten sposób.
Mhm. Dokładnie, moi drodzy, tutaj po prostu póki nie wypłacicie tych pieniędzy z fundacji na dzień dzisiejszy, po prostu nie ma podatku od zysków pochodzących z tego majątku fundacji. Tak?
Tak jest, tak jest. O, oczywiście ustawa definiuje pewne przypadki, kiedy nam się wydaje, że my nie wypłacamy tych pieniędzy i definiuje pewne takie pojęcie jako wypłata ukrytych zysków, czy gdzieś tam udzielamy sobie, nie wiem, pożyczki na dwadzieścia lat, albo, albo my pożyczamy do, pieniądze do fundacji po to, żeby gdzieś tam odzyskać od nich jakąś, jakieś odsetki.
Mhm.
Wtedy ten podatek jest należny, natomiast już nie komplikując, generalnie takie proste zasady są dla nas korzystne.
Mhm, jasne. No to jak z tym pomysłem na tą aku-, no, akumulację majątku i pomnażanie u ciebie?
Wiesz co, no generalnie przygotowujemy się do, do kolejnych inwestycji deweloperskich.
Aha.
No i budujemy bazę gruntów. No, w drodze są po prostu kolejne, kolejne tematy, no, które tutaj tak, liczę na to, że, że będą kaloryczne i że pozwolą mi też rozwijać moją, moją działalność, bo, bo w tym momencie nie jest dla mnie istotne jakby, wiesz, wyciąganie tych pieniędzy i, i jakby życie ponad, ponad stan, tylko to jest taka faza, w której ja rozwijam zespół,
Mhm.
Buduję bazę gruntów i chcę też jakby dostarczać moim klientom powtarzalną, stałą jakość, dzięki której oni do mnie wracają. Także, także to jest taka wizja, którą mam. W międzyczasie realizuję właśnie różnego rodzaju działania w firmie, podnosząc kwalifikacje pracowników, czuwając nad jakością, ale sama Fundacja Rodzinna to jest ten jeden z elementów, taki, który zawsze gdzieś tam stoi w tle, ale on bardzo mocno porządkuje. Też ja czuję się spokojniejszy, że mogę zająć się teraz biznesem, a wszystkie kwestie gdzieś tam takie rodzinne już, już mam przepracowane, tak? Co, co najwyżej będę mógł je skorygować.
Mhm, okej. I też mnie zastanawiało, czy jakiś taki masz pomysł, że nie wiem, będziesz w przyszłości myślał o budynku na wynajem i nie wiem, właścicielem jego będzie fundacja, a czy masz jakąś taką wizję, wiesz, jakbyś chciał, no, co ta fundacja miałaby posiadać, nie?
Jasne. Mhm.
Czy tylko pieniądze, czy nieruchomości, czy...
Tak, no, na, na, na początku dobrym, jakby dobrym wkładem, bo też o tym powinniśmy powiedzieć, przy założeniu musimy dysponować wkładem stu tysięcy złotych.
Tak.
To mogą być nieruchomości, natomiast generalnie lepiej włożyć tam po prostu aktywa płynne, gotówkę, po to, żeby nie wiem, w razie jakiejś likwidacji, czy gdy nam coś się tutaj odwidzi, to, to możemy te pieniądze wycofać z jakimś jednak podatkiem.
Mhm. Mhm.
Tutaj jest powiedzmy taki minus. Ale jeżeli już działamy w fundacji, mamy tam pieniądze, no to ciekawym takim schematem, który być może zostanie zablokowany przez, przez jakąś zmianę, ale on w tym momencie istnieje, to jest możliwość jakby wypracowanymi pieniędzmi zakupienie nowej nieruchomości, wynajmowanie jej, czerpanie z tego tytułu zysków i nadal dopóki nie wypłacimy pieniędzy do, dla siebie, dla beneficjentów lub też dla naszych beneficjentów, no to tam podatek nie występuje, tak?
Mhm.
Czy on występuje na samym końcu.
Super.
Więc to są, to są takie małe rzeczy, jednak jak sobie te, ten procent składany zaczniemy liczyć, no to jakby ta nasza korzyść, to, to może być niesamowita akceleracja w naszym biznesie.
Ro-, robi, robi się. Jasne. Yy, czy jesteś w stanie nam coś powiedzieć o tych planowanych zmianach? Yy, tutaj.
Mhm. Tak, to, to jest w ogóle temat bardzo ciekawy. Po pierwsze dlatego, że w ustawie zapisano, że nastąpi rewizja przepisów, ale po pięciu latach od jej wprowadzenia.
No.
Natomiast nie, właściwie nie minął rok od, od wprowadzenia fundacji, a już gdzieś tam no, uwiera ministerstwo to, że, yy, że, te, że te korzyści wynikające z fundacji są zbyt duże. Być może jest to pokłosie tego, że wiele osób agresywnie do tego podchodziło, też składało w związku z tym zapytania do Ministerstwa Finansów, czy na pewno jeżeli zrobią jakiś tam schemat, to nie będzie to, to nie będzie to łamanie przepisów. No i ministerstwo też odbierając takie sygnały, no widzi, co się dzieje i być może chce zareagować szybciej.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest trochę takie złamanie tej umowy pomiędzy biznesem a rządzącymi. No ale to po pierwsze jest, żyjemy w Polsce i to już nie wiem, czy nas to zaskakuje. No a po drugie, w moim przypadku, okej, no liczę się z tym, że, że pewne benefity możemy, możemy utracić.
Mhm. Bo jest
Natomiast dla mnie, dla mnie jakby jest to dopiero trzeci level tych argumentów, które mnie przekonał do tego, żeby, żeby taką fundację zarejestrować.
jasne. Bo zmiana może polegać na czym? Yy, czy na razie nie wiadomo?
Wiesz, wiesz co, nie, nie chciałbym tego y, mnożyć, bo to są na razie, wydaje mi się, takie sądowania ze strony ministerstwa, ale mówi się o tym, że jednak będzie danina solidarnościowa, której aktualnie nie ma.
że być może ten schemat z, z wynajmowaniem lokali, no to jednak te osiem i pół procent, tak jak w ryczałcie, trzeba będzie zapłacić. No i to są takie rzeczy, które, wiesz, zaczynają boleć.
Że, że co najwyżej zrównamy to do, tak jakby było to, w, nie wiem, w zwykłej spółce, do pe-, pewne Mhm.
Dokładnie, dokładnie. Były, były jeszcze takie sytuacje, w których na przykład ludzie przenosili biznes albo jakieś aktywa do fundacji, upłynniali je, sprzedawali, no i właśnie korzystali z tego C I T u estońskiego, tak?
Mhm.
Oni nie płacili tego podatku.
Mhm.
No i faktycznie no w pewien sposób jestem w stanie zrozumieć jakby to, co przyświeca ministerstwu, natomiast no, z drugiej strony y, y, mieliśmy to rewidować za pięć lat, a nie po, a nie po roku czy po dwóch.
O, jasne. E, no, ale powiem, że dla mnie, dla mnie było osobiście takim naprawdę, powiedziałbym, olśnieniem, jak właśnie siedzieliśmy na dewelopuj Day, e, na, na obiedzie i właśnie powiedziałeś, że tak naprawdę dla ciebie najważniejsza jest ta kwestia rozdzielenia majątku. E, I tutaj ja absolutnie się z tobą zgadzam, że nawet jak tutaj trochę zostaną zrównane te przepisy, to jednak mm, no to jest w naszym biznesie bardzo ważne. E, powiem tak, że mega mnie zainspirowałeś. Ja mam nadzieję, że w końcu znajdę czas. Ostatnio <laughs> mnie było intensywnie prywatnie, ale że znajdę czas, żeby też ten temat zrealizować i pochwalić się tobie <laughs> moją fundacją.
Na, na to liczę, liczę, że więcej przedsiębiorców, tutaj większa część naszej społeczności też rozważy właśnie fundację rodzinną w swojej strukturze. Oczywiście ja nie twierdzę, że to jest najlepsze rozwiązanie, natomiast dla osób świadomych, które gdzieś tam myślą o tym, co się, co nastąpi nawet nie za dziesięć lat, ale za pięćdziesiąt, no to warto się czymś takim zainteresować, bo w tym momencie jest to właściwie jedyne narzędzie w naszym systemie prawnym, które daje możliwość tego, żeby tą naszą drogę w deweloperce potraktować szerzej niż tylko tu i teraz i, i wiesz, i podchodzenia do tylko kolejnej inwestycji, tylko do pomyślenia tego, co byśmy chcieli po sobie zostawić, tak? I to jest oczywiście temat na oddzielną dyskusję, ja was z tym zostawię, natomiast myślę, że coraz więcej osób już o tym mówi i to jest fajna odpowiedź na to, co, co Fundacja Rodzinna może zaoferować.
Mhm. Bartek, dzięki za ten wywiad.
Dzięki bardzo.
Super było posłuchać. Mam nadzieję, że wy też widzicie w tym dużą korzyść. Napiszcie w komentarzach, jak to widzicie. Jeżeli się podobało, to prośba e, o lajka i serdecznie was zapraszamy do rozmów na żywo w kuluarach w Klubie Dewelopera. Cześć!
Cześć, dzięki bardzo. Hej.